Jesteśmy w atrium we wschodniej części zamku. To tutaj znajduje się sala wielka, sala kinowa i sala wystaw. Właśnie przy niej siedzimy. Siedzimy na ławie, e, którą zaprojektował Roman Machowiak. Świetny poznański projektant działający w latach sześćdziesiątych, siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, dziewięćdziesiątych pewnie też. Ława ta została zaprojektowana do Pałacu Kultury i była jedną z bardzo wielu mebli, które stworzył na potrzeby tej instytucji Roman Machowiak. Spójrzmy na jej wyjątkową formę. Przypomina łódkę, na której leżą obite sztuczną skórą poduszki. Drewniana część ławy to okleina mahoniowa. W podobny sposób wykończono tak zwane stoły bankietowe, które również wówczas zaprojektowano dla zamku. Ława stoi na metalowych, chromowanych nóżkach. Całość stanowi świetny przykład polskiego designu z początku lat sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Mebel ten czeka na swoją renowację, by móc przywrócić mu dawny blask.